Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale OZI Airsoft, a dzisiaj powiemy sobie o czymś, o czym huczy cały internet, no może nie cały, ale wszyscy fani Popka na pewno. A dokładnie chodzi o zatrzymanie Popka podczas tam udzielania wywiadu na tej imprezie związanej z ksw 37. O co dokładnie chodzi? A no policja sobie wparowuje nagle, jak w czasie, gdy Popek udziela wywiadu, no i zgarnia Popka i go pakuje do busa i wywozi gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Cała akcja wyglądała na zorganizowaną, tak? I no, wyglądało to tak, jakby to rzeczywiście policja miała wjechać i zgarnąć Popka. Jednak no, policja sama w sobie, w sensie ten rzecznik prasowy, odpowiada, odpiera wszelkie jakieś tam zarzuty, jakby to policja miała związek z czymś takim i mówi, że no, żaden z funkcjonariuszy nie wykonał żadnego takiego jakby rozkazu, tak, zlecenia, jak zwał, tak zwał, i policja nie miała z tym kompletnie nic wspólnego. I teraz już pojawia się pytanie, tak, no to o co tu w ogóle chodzi, tak? Tu pojawiają się policjanci, policja o tym nie wie. No i jedni, ci, którzy nie lubią policji, mogą sobie powiedzieć, że no, bo policja coś ukrywa i tak dalej, i tak dalej, tak? No mogą. Tylko co miałaby w tym na celu? Tak naprawdę, gdyby policja chciała zatrzymać Popka, to na pewno nie zrobiłaby tego w taki sposób. Ponieważ w tej chwili funkcjonariusze, nie wiem, było ich bodajże czterech, którzy weszli dosłownie w tłum ludzi, narazili samych siebie na właśnie ten jakby gniew z tego tłumu, ze społeczności fanów, którzy mogli w tej chwili no po prostu nagle znikąd zaatakować no, tych funkcjonariuszy policji. Mogli. Mogli. I to raczej było podjęte takie bezsensowne ryzyko, dlatego moim zdaniem no policja takiej akcji raczej by nie przeprowadziła, tylko skupiliby się na akcji, gdzie są pewni, tak, że raz, że funkcjonariuszom nic się nie stanie, dwa, że no, akcja będzie skuteczna, tak, czyli że zatrzymają Popka. No i teraz dochodzimy sobie do elementu, w którym zadajemy sobie pytanie, ale po co w ogóle policja miałaby zatrzymywać tego Popka? Wcześniej, jak wiecie, może nie wiecie, jak fani na pewno wiedzą, za Popkiem były wysłane listy gończe i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy teoretycznie, no można, może i policja miałaby w sensie przyczynę, żeby Popka zatrzymać. Ale te wszystkie zarzuty zostały już po prostu jakby unieważnione i już po prostu policja nie miała kompletnie żadnych przesłanek, żeby go zatrzymać, więc po co mieliby to robić? Jeśli miałoby się okazać, że Popek jest jakimś przestępcą czy coś, to raczej policja powinna się tym chwalić, aniżeli odcinać się od całego tematu. Dlatego moim zdaniem już w tym miejscu widzimy, że jest coś nie tak, że no, raczej dochodzi do ustawki.
Również reakcja samego Pudziana jest no, dość zaskakująca, no może nie, no jak kto uważa, tak? No ponieważ on reaguje tak naprawdę rozbawieniem. Uśmiech od ucha do ucha i dalej udziela wywiadu. Dlatego, no, tutaj jakby w takiej sytuacji, no raczej by człowiek był trochę poważniejszy i tak zaczął się zastanawiać, o co chodzi i taka pewna konsternacja by nastąpiła, tak? No a w tej chwili, no Pudzian <laughs> po prostu zareagował rozbawieniem, czuł się pewnie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego prawdopodobnie również wiedział o tej całej akcji. No nie jest pewny na 100%, tak mówię, jak mi się po prostu wydaje. No i również co sama akcja miała w takim razie na celu, ponieważ sama walka Popka z Pudzianem ma się odbyć i potrzebowała rozgłosu tak naprawdę. A w tej chwili to po prostu był idealny materiał do tego, żeby jakby informacja o tej walce dotarła do znacznie większej liczby ludzi. Powiem tak na przykładzie swoim, czy tam kilku znajomych, którzy kompletnie o tym nie wiedzieli, nie mieli o tym zielonego pojęcia. Nagle wypływa do internetu afera Popek, Popek, wszędzie Popek, gdzie nie popatrzymy. No i po prostu wtedy nagle, o kurde, Popek będzie walczył z Pudzianem, może oglądnę, tak? No i <laughs> właśnie w ten sposób moim zdaniem potoczyła się cała ta jakby ta promocyjna akcja, tak? I jakby no plusuje, znaczy zyskuje na tym zarówno Popek, jak i Pudzian, dlatego no pewnie jeśli Pudzian wiedział o całej akcji, no to ty również nie miał nic przeciwko. Także no tyle w tym temacie, ale co jest ciekawe i co mnie bardzo interesuje, to to, co się stanie z osobami, które zatrzymały Popka. Ponieważ to byli tak naprawdę przebierańcy, a z tego, co się orientuję, w myśl prawa, no pierwsza lepsza osoba nie może sobie po prostu założyć munduru policyjnego i udawać akcji policyjnej, że to jest niby policja, zatrzymać go, wywieźć i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jestem ciekawy, czy jakby no policja wyciągnie jakieś konsekwencje wobec tych domniemanych przebierańców tak naprawdę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem osobiście bardzo tylko ciekawy. No, mam <laughs> nadzieję, że jakoś tam nie dostaną bardzo po dupie. No ale zapewne z konsekwencjami się nie miną. Zobaczymy, jak to dokładnie wyjdzie. No i tyle ode mnie w tym temacie. Tak na szybko chciałem to poruszyć tylko. I teraz właśnie kilka słów jeszcze o kanale, tak dokładnie, bo na Twitchu zacznę sobie znowu streamować, znaczy znowu, nie znowu, kiedyś już streamowałem, ale lecimy sobie ze streamami na Twitchu. Link do Twitcha będziecie mieli w opisie na dole i tam będziecie sobie mogli wejść, followować i oglądać sobie, jak gram i pogadać wtedy ze mną i tak dalej, i tak dalej. Do tej pory prowadziłem to na YouTubie, Na Twitchu pojawiły się nie chyba z jedna albo dwa streamy, jeden albo dwa streamy tylko. No a teraz przerzucam się już tak konkretnie na Twitcha, ponieważ teraz mam dostęp do lepszego internetu i realnie mogę wam no, dać lepszą jakość, która się po prostu nie tnie jak do tej pory. Dlatego już teraz was do tego zapraszam. I również koniec, co do właśnie jeszcze kanału, koniec z tym tłem, przez które niektórzy dostawali oczopląsu i nie mogli się patrzeć na mnie i tak w ogóle się mogą na mnie patrzeć, no, tak no ale że się nie mogli patrzeć, no to jako, że zmiana mieszkania, no to teraz macie mnie na zielonym tle, taki pseudo green screen. To tak jak niektórzy tam mi zaraz zarzucali, że jak w lesie byłem, że to był green screen, a tak naprawdę to nie był green screen, ale teraz mam green screena na ścianie. Co prawda tak 2 na 10, bo jakby ułożenie pokoju nie za bardzo pozwala na jego wykorzystanie, ale jest. Także dzięki za oglądanie. Zapraszajcie znajomych, klikajcie łapkę w górę, w dół, jak wam się nie podobało, to w dół, jak wam się podobało, to w górę, chyba logiczne. No i subskrybujcie. Dzięki za oglądanie, siemaneczko!